Siema! Wczoraj pojawiło się na kanale LEGO pierwsze 12 nowych odcinków 16 sezonu LEGO Ninjago. Ja jako fan tej kreskówki obejrzałem wszystkie jednego dnia. I dzisiaj wyrażę na temat tych odcinków opinię. Powiem moją opinię na temat postaci, wątków oraz ogólnie fabuły. O, i ten film będzie zawierał oczywiście spoilery dotyczące tego sezonu, więc jeżeli nie oglądałeś to polecam obejrzeć przed obejrzeniem mojego filmu. A więc zaczynajmy. A więc co sądzę o tych odcinkach? Są bardzo dobre. Najpierw pokrótce opowiem fabułę. W pierwszym odcinku skład ninja się jednoczy, żeby rozwiązać tajemnicę Gemstone'u. W drugim odcinku Nia dzięki pomocy Niat dowiaduje się, kim tak naprawdę jest i postanawia wrócić do swojej ludzkiej formy. W trzecim odcinku ninja idą zbadać linię metra i walczą z panną występną. Ich bitwę przerywa nowy skład ninja, który jest taką drużyną na posyłki burmistrza. O, i przychodzi do nich Nia, mówiąc, że jedyny ratunek dla niej to zabranie jej mocy. W czwartym odcinku ninja włamują się i uwalniają Asfirę. W piątym odcinku kradną jej broń, żeby ona wyssała moce Nii. W szóstym odcinku ninja są złapani i dzięki pomocy Asfiry ratują Nię, która już nie ma mocy, ale stała się człowiekiem. W siódmym odcinku ninja są w więzieniu, a Lloyd spotyka tajemniczą postać w masce, która jest na posyłki Kryształowego Króla, który werbuje starych złoczyńców, na przykład Vangelisa czy Asfirę. W ósmym odcinku w więzieniu Kryptarium spotkają Pytora, który potem też jest zaproszony do Rady Kryształowego Króla. W dziewiątym odcinku ninja uciekają za pomocą Nii, która została Samurajem X. W dziesiątym odcinku ninja wraz z piosenkarką podróżują do stacji benzynowej Twitchiego. W 11. odcinku tam docierają i przebierają się za mechanika, żeby dostać się do Rady Kryształowego Króla. I w 12. odcinku Lloyd przebrany za mechanika jest w Radzie Kryształowego Króla i zostaje złapany. A więc najpierw zacznę od minusów i rzeczy, które mi się nie podobały w tych odcinkach. Po pierwsze, powrót Nii. No moim zdaniem to wszystko działo się za szybko, bo żeby przywracać już Nię w szóstym odcinku, serio? Na początku myślałem, że będzie gdzieś przywrócona w końcówce sezonu, a nie na początku. Chociaż potem wątek Nii jest ciekawy. W ogóle po tym, jak ninja przywracają Nię, mam takie wrażenie, że trochę twórcy o niej zapomnieli, bo żaden ninja prawie o niej nie gada i ona się rzadko pojawia. Ale może to się później zmieni. Kolejnym minusem jest to, że musieli akurat przebrać Lloyda za mechanika i żeby on dostał się do Rady Kryształowego Króla. Ja wiem, że twórcy chcieli dać Lloyda, ponieważ planowali, by Lloyd się spotkał z tajemniczą postacią w masce, do której niedługo przejdziemy, bo to, kim ona jest, jest naprawdę mocne. Ale czy taki Cole nie pasowałby lepiej w roli mechanika? Trochę to jest naciągane. I tutaj prawie się kończą moje minusy do 12 pierwszych odcinków. Naprawdę te odcinki były przyzwoite. Nie było żadnych zapychaczy, może poza odcinkiem 10, który i tak był ciekawy, Bo był to jeden z nielicznych odcinków Ninjago posiadający morał. Tam właśnie Zane się dowiaduje, że emocje są ważne i był to naprawdę ciekawy wątek i nie był to taki typowy zapychacz. Nie wiem, jak wy uważacie, ale wątek ninja w więzieniu jest ciekawszy niż w szóstym sezonie. W szóstym sezonie ninja byli w więzieniu przez jeden odcinek, a w tym sezonie byli przez 3 odcinki zamknięci w więzieniu i teraz jeszcze przed policją uciekają. Bardzo mi się podoba rola też mniejszych postaci, na przykład Dareta, który został adwokatem ninja, Skylor, która powróciła i pomaga sensejowi Wu oraz Pixal i rola najlepszej postaci Fujidawa. Fiudżidaf to jest najlepsza postać zdecydowanie, Fiudżidaf jest koksem. No i twórcy przypomnieli sobie o nim i dali mu większą rolę. Fiudżidaf w dwóch odcinkach podróżuje z ninja, nawet ratuje im w 11 odcinku życie. Mnie akurat bardzo bawił wątek jego oraz Jaya i nawet prosi Jaya, żeby został jego pomocnikiem. No to jest urocze, no Fiudżidaf jest najlepszy. Jeżeli jesteśmy już na postaciach, to starzy antagoniści. Bałem się ich powrotu i że ich zepsują, no może poza Vangelisem, bo do niego nie miałem żadnych oczekiwań, ale ich nie zepsuli. Ba, nawet ich polepszyli. Vangelis jak Vangelis, nic się nie zmienił i dalej dla mnie jest taki nijaki. Powrócił Mr. E, który teraz się nazywa Mr. F i o nim jeszcze mało wiemy, ale może odegra jakąś większą rolę. Mamy Asfirę, którą wreszcie polubiłem. W 11 sezonie jej nie trawiłem, była słabą antagonistką, ale w tym sezonie naprawdę twórcy mieli na nią pomysł i to widać. Może trochę głupie było, że ninja pomyśleli o Asfirze, że tylko ona może wyciągnąć z niej moce, jakby nie pamiętali kryształów Chena, które też wyssały moce, ale okej, twórcy mieli inny pomysł. Naprawdę podobają mi się na przykład te głupie sceny, w których Asfira z mistrzem rywalizuje i naprawdę polubiłem Asfirę w tym sezonie. No może kilka scen z nią było słabych, ale tak to była fajna w tym sezonie. Czekam, co zrobią z nią dalej. I Pythor. Każdy chyba najbardziej oczekiwał Pythora. Czy twórcy go zepsują, a może go polepszą? Dla mnie jest na takim samym poziomie. Zmieniła się trochę jego animacja, bo ma inne łuski, ale tak to wygląda bardzo podobnie. Bałem się, że go zepsują, ale Pythor naprawdę był fajny w tym sezonie. Czekam na więcej interakcji jego z Asfirą, bo ta jedna scena, w której on ją przedrzeźnia, była naprawdę fajna.
Revenge! Revenge! Revenge, revenge. What? What, what?
O, i sceny, w których Pythor gada z ninja, to po prostu fajne i widać, że Pythor się nie zmienił, więc bardzo się z tego powodu cieszę i oby nie zepsuli dalej Pythora. O, i jeszcze jest postać w masce, o której wspomnę na koniec, ponieważ jest to najciekawsza część tych 12 odcinków. Mamy też nowe postacie, na przykład burmistrz, który bardziej jest taką żartobliwą postacią. Mamy z nim prawie same takie bardziej śmieszne sceny. Spoko była ta piosenkarka, która pojawiła się w 10 odcinku o imieniu Sally, ale była taką typową postacią na jeden odcinek. O, i są jeszcze nowi ninja. Nowi ninja to są kompletnie nowe postacie i są ciekawi. Jak wspominałem, są to bardziej ninja na posyłki burmistrza, którzy jak przychodzą, robią wielkie show, bo walą jakimiś fajerwerkami, robią wszędzie wybuchy.
I widać, że są mocno wyszkoleni. Ciekawy wątek i mam nadzieję, że rozwiną jeszcze postaci tych ninja. Powróciły jeszcze też inne postacie, o których już nie będę wspominał. A więc teraz postać w masce. I uwaga, wielki, wielki spoiler, to jest Harumi. Wiedziałem. Od początku jak zobaczyłem tą postać, pomyślałem, to jest Harumi. Potem zobaczyłem kolejne zapowiedzi i pomyślałem, to jest Harumi. Zobaczyłem oficjalny trailer i byłem pewny, że to Harumi. I zobaczyłem tą genialną, jedną z najlepszych scen w Lego Ninjago, gdzie Harumi zdejmuje maskę i śpiewając piosenkę o pająku, ujawnia swoją tożsamość przed Lloydem. Naprawdę ta scena jest genialna i ten głos, który się zmienia z takiego złego na taki dziewczęcy, no po prostu wow. Naprawdę cieszę się, że Harumi wraca. Mam nadzieję, że jej nie zepsują. Twórcy, proszę, nie zepsujcie jej. A więc te 12 odcinków kończcie właśnie tym pokazaniem twarzy Harumi i bardzo mnie ciekawi, co się stanie później. Wiem po trailerze, że jeszcze zostanie zniszczony klasztor przez Asfirę. Ciekawią mnie też intencje Harumi. Myślałem, że po scenie jej śmierci będzie dobra, ale jednak widać, że nie. Nie wiem, co ona jeszcze chce od tego Lloyda. Jakby mu już wystarczająco nie narobiła traumy. A więc te 12 odcinków oceniam bardzo dobrze. Super mi się oglądało i są na poziomie odcinków sezonu 15. A to nawet nie jest połowa tego sezonu. Mam nadzieję, że tego nie zepsują i zrobią spektakularny finał. A więc to już jest koniec tego filmu. Napiszcie, jak wy oceniacie te odcinki. Czy myślicie tak samo jak ja? A ja się żegnam.
Pa, pa!
Neft, neft, neft.